Counting on my senses.
Cześć, witajcie, z tej strony Marcel, a dzisiaj pogramy sobie FIFA Mobile. To jest mój skład. Mam beznadziejnego bramkarza, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku miałem na tej pozycji Szczęsnego, ale jak sobie nim grałem, to mnie zawiódł. I później kupiłem Skorupskiego, Szczęsnego jeszcze nie sprzedawałem i Skorupski też mnie zawiódł i ich obu sprzedałem za łącznie ponad milion monet. No i patrzcie na te FIFA Coins. 1 248 449. Można poszaleć. Tutaj jeszcze, że inny piłkarz Nasri się nie sprzedał. No to tak. Widzimy się, jak już znajdę jakiegoś bramkarza i wam pokażę, kogo bym chciał zakupić. Okej, to już z powrotem ja po krótkiej przerwie. Chcę przetestować Berisha, ale jeszcze miałem jako kandydata Handanovicia, ale on jest odrobinkę za drogi dla mnie, więc kupimy Berisha. Przy czym mój budżet jakoś nie ucierpiał, bo już mam tylko pół miliona monet, ale dobra, może być tutaj Berisha. Czego do drugiego składu włożę, bo mam drugi skład. I w ogóle jeszcze jak jestem na wizji, to zrobię małą zmianę, może piątek tutaj to więcej zgrania, żeby było 100 chociaż. Teraz tak. Nie, zgranie spada. Dobra, nieważne, bo zajmujemy się tym składem, bo on jest moim podstawowym. Dobra, już jak będzie mecz, to wam powiem. Ok, już jest loading gameplay, coś tam, coś tam 100%. No to tak. To jest skład przeciwnika. Nawet mocny, a to jest nasz skład.
Myślę, że przeciwnik jest do pokonania. Dobra, Maximin środkiem, ale Panzagi mu zabiera piłkę sprzed nosa. Dobra, teraz Neymar, jeden z najlepszych wykonawców rzutów wolnych, jakimi grałem w tej grze. Neymar będzie nad bramką? Nie, słupek. XD. Dobra, Anderson Talisca. Nie ma za bardzo do kogo podać. Robił sztuczkę, ale Valencia go tak z barkiem blokuje i Bonzagli strzelił tam gola u przeciwnika. Dobra, teraz Neymar, Rainbow Flick. Przegrywamy 2-0. Coś mi nie idzie w tym meczu. Dobra, teraz Neymar wrzuca na Balotelliego gol. 2-2. A no tak, bo jak przeciwnik miał akcję, że musiał bronić bramki, to jak komputer strzeli gola, to zalicza mi jako gola. Nie wiem, czy zrozumieliście, bo za bardzo to, co mówiłem, bo jakoś szczególnie nie umiem opowiadać. Ale teraz wygrywamy. Aha, już remisujemy tylko. Balotelli, ale obok bramki. Teraz Alex Telles z rzutu rożnego. Dobra, przegrywamy. O nie, dwiema bramkami. Dobra, Neymar. O nie, nie wygramy już tego meczu. Teraz tak Balotelli z dystansu może wpadały takie bramki. No cóż, Berisha mnie jakoś nie urzekł. Dam mu jeszcze dwie szanse. Versus atak i jeszcze w head to head. Możecie dać lajka, nacisnąć subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robicie. Możecie też napisać w komentarzu, co mam zagrać w następnym odcinku. Pamiętajcie, ja czytam komentarze, a to jest skład przeciwnika. Myślę, że do pokonania, ale raczej tego nie będę mówić, bo wszyscy wiemy, że chwila rozłączyło przeciwnika. To wina internetu, czy on rage quita zrobił? Nie wiem, ale my swego zrobimy mu trochę bombardowania bramki.
No. Ten tego. No, nudny ten mecz, bo nie mogę stracić żadnej bramki, ponieważ przeciwnik nie gra, bo go rozłączyło. Ale się pobawimy może tą grą. Neymar w mur. Teraz Maksimi z dystansu <laughs> po ziemi obok bramki. Teraz Balotelli. 7-0. Balotelli. Nawet to było groźne, wam powiem. Dobra, Alex Telles na Andersona Taliszkę, bo tak lubię najbardziej, bo on jest wysoki, ale... Kto tego tam pokonał? Abraham chyba. Nie wiem, jak on się tam zwie, ale Neymar 8-0. Anderson Taliszka. Teraz Balotelli, pyk, pyk. I Bonaventura z główki. 10-0, ten mecz był nudny. Ale jeśli go nie przewinęliście, napiszcie w komentarzu nie przewinąłem, to wam dam serduszko. Co wy na to? Dobra, tego meczu nie liczymy. Jako szansa dla Berishy, czy jak go się tam czyta. Tylko teraz mu damy szansę. Później jeszcze w head to head. Nasz skład. Drużyna przeciwnika coś się zbugowało. U niego taka duży zawodnik taki. Przegramy to. Koniec, kropka. Dobra, Taliszka, Balotelli. Tam źle podał i teraz 1-0. Balotelli. Kurde. Nic nie mówię, bo nie ma co mówić, no patrzcie na wynik.
Wiecie co? Możecie przewinąć ten mecz. I jak napiszecie przewinąłem drugi mecz, to wam przypnę serduszko, bo to nie ma co oglądać, to jest... Ech. To jest ten... Kompromitacja. Honorową może. Jest! To chyba Bonaventura strzelił honorową bramkę 9-1. Dobra, tego meczu znów nie zaliczam Berishi, bo tak czy siak to byłoby dużo goli. Dobra, teraz ostatni mecz versus atak. Później będziemy head to head. A wiecie w ogóle Google Play, jak czytałem opis tej gry, przetłumaczyło tryb head to head? Głowica do głowy. Śmieszne, nie? To jest skład przeciwnika był, to jest mój skład. Maximin do Balotelliego i dobra, Lucas Biglia z dystansu. Neymar, co ty zrobiłeś? I ten film nie jest stworzony, żeby kogoś obrazić, ale w tej akcji Neymar zachował się jak typowy dzban. Dobra, teraz Balotelli sobie tam Naldo kiwa, David Luiz go blokuje, Anderson Talisca, Maximin, Obiglia. Jakby to wpadło, widzowie. Jakby to wpadło. Dobra, jest 1-1. Biglia. Uwielbiam tego piłkarza. Znaczy nie wiedziałem, jak on gra w rzeczywistości, ale w Fifie uwielbiam. I like it. <laughs> Anderson Talisca tam chciał podanie górą do Balotelliego, ale on jest chyba za mały. Dobra, teraz Neymar. Ja myślałem, że to przegramy, a my wygrywamy. Ale nie ma co nie ma co było chwalić dnia przed zachodem słońca, ale i tak wygraliśmy. Właściwie to, co powiedziałem, nie miało sensu.
Dobra, teraz head to head. No i widzimy się przy składzie przeciwnika. Dobra, mecz już się zaczyna. Mój skład. Skład przeciwnika to... Przeciwnik jest faworytem. Okej, Neymar, Balotelli. Tam od razu naciskają. Neymar, Neymar. Aj, no Maximin, no co ty zrobiłeś? Neymara zblokowałeś, mogło być 1-0. W szatni będzie... Będę musiał z nim pogadać w przerwie meczu. Teraz Balotelli do Maksymina. Maximin, piłka zabrana, rzut z autu dla nas. Tak, dla nas. Maximin teraz ma 105 tempa, ale tam się nawet dobrze przedziera, ale... Dobra, Maximin teraz może coś... A nie reaguje, jak go proszę o strzał. Marcano, Bonaventura. Panie sędzio, tam był faul. Dobra, teraz Balotelli, podanie do Bonaventury. Zamienił się Bonaventura miejscami z Balotellim na tą akcję. Teraz Maximin zza pola karnego. No było gorąco. Przeciwnik grał na czas. Romagnoli. Gdzie będzie gol po tej akcji, co? Nie ma, nie ma, nie ma. XD. XD, teraz Marcano wybija. Balotelli to on w ogóle nie chce walczyć o tą piłkę. Dobra, Lucas Biglia. Panie, no co mi panu odbierasz tą piłkę? Dobra, teraz Neymar faulowany. Panie sędzio. Dobra, będzie rzutka na Neymara. Jak to było groźne, to akurat było groźne.
Powiem tak, zwycięstwo się należy, bo jak widzicie przeważam. Przeciwnik nie jest jakimś prosem w tą grę, chociaż ma skład ode mnie lepszy. Dobra, już sobie pogadałem z piłkarzami w szatni. Maksymin dostał ode mnie reprymendę. Co robi gracz tym Nainggolanem? Co, chce sobie samobuja wbić? Co on w ogóle robi? Nie ma, nie ma. Dobra, teraz Talisca kontra. Ej, no ty nie miałeś górą, ale okej, okej, okej. Spoko, spoko. Balotelli 1-0. Bardzo ładnie. A teraz taki typowy autobusik zrobimy jak Manchester United za czasów Jose Mourinho. Właściwie Chelsea też. Żeby on mi gola nie strzelił teraz. Sanson. A może jeszcze... Nie no dobra, wolę nie ryzykować, ale jakby się dało jeszcze jedną bramkę strzelić, to było fajnie. Dobra, Balotelli. Balotelli. Ja tam nie chciał podejść trochę samolubnie. Nie wiem, co się tam działo. Teraz Maximin podaniem do Balotelliego, to było groźne. Ale bramkarz wybija na rzut rożny. Teraz Alex Telles na Andersona Taliskę. Ten z główki Onana broni. I będzie kolejny rzut rożny. Alex Telles. Alex Telles z główki coś może? Kolejny rzut rożny chyba. Dobra, nie ma co. Już nie będziemy takiego autobusu robić. Może teraz wrzuta na Balotelliego. Tia. Tam to się nie spodziewałem właściwie. Nie żebym przeciwnika obrażał. On chyba nie umie grać w tą grę. Tak mówię, a zaraz gola stracę. Najgorzej.
W ogóle nagrywam teraz odcinek z Fify, ponieważ pod odcinkiem z Mobile Soccer League użytkownik Mirek Mirek napisał, kiedy FIFA. Jeśli to oglądasz, to pozdrawiam. Do roboty, chłopaki, tam Bonaventura z dystansu. Bonaventura z woleja, prosto w Onanę. Przeciwnik na czas. Okej, to znowu ja. 1-1. Ja powinienem wygrać, bo ja przeważałem, jak widzieliście. No i tak. Piszcie w komentarzu, czy mam sprzedać tego Berisha. Mam sprzedać tego Berisha, bo jeśli chcecie.